Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Kod Lyoko. Jezioro.
Bagaż podręczny weźcie ze sobą do autobusu. Większe torby dawajcie mi tutaj.
Klinger jest, Duprey
A jak Ksana zaatakuje, gdy nas nie będzie?
Po tygodniu ślęczenia dniami i nocami nad programem chyba zasługujemy na wolny weekend, co? Po raz pierwszy pojedziemy razem na biwak.
O jakim programie mówicie, co?
Aelita uważa, że trzeba wzmocnić tarcze ochronne Skida. Tak bez próby?
Naprawdę jesteście niesamowici, jakby nie dość nam do domu zadawali.
Della Robbia, czy ty nie słuchasz? Torba do bagażnika!
Mówiłeś, że bagaż podręczny można, mam pod nim ręce.
Sisi, co tu robią te wszystkie klamoty?
To mój bagaż, Jim.
Kazaliśmy wam zabrać tylko najbardziej niezbędne rzeczy. Uciekaj i zanieś te śmieci z powrotem do swojego pokoju.
Ale tu są moje suknie wieczorowe, buty, kosmetyki, nie mogę jechać bez nich, no i moja suszarka do włosów.
Posłuchaj, Elizabeth, to tylko szkolny dwudniowy biwak. Rower zostaw w swoim pokoju.
Chce pani, żebym powiedziała dyrektorowi, że zabraniacie mi uprawiać sport na szkolnych wycieczkach?
Uch, niech ci będzie, tylko się pośpiesz.
Zwariowałeś od...
No co, miałem go zostawić w pokoju, kiedy my będziemy na powietrzu?
Nie tylko on by został. Biedna Yumi ma dzisiaj wielką klasówkę.
Nie jedną, tylko aż dwie klasówki, ale z was farciarze. Chciałabym z wami jechać.
Chętnie bym cię tu przemycił, ale mamy już jednego psa na gapę. Wiesz, o którym psie mówię.
Zaraz zacznie się mój seans tortur. Później pogadamy. No to na razie.
Elizabeth, zapnij porządnie ten pas. Nie projektowano go dla małych szczeniaczków.
Uspokój się, Kiwi, bo cię odkryją.
Proszę, proszę. Ktoś tu ma minę winowajcy. Co ty masz w tej torbie?
W torbie trochę zapasów, żebym mógł wytrzymać do... Zobacz tylko. To pewnie ten bezpański piesek, którego wszyscy widzieli, jak biegał po szkole. Wślizgnął się do autobusu.
A ty mu kupiłeś obrożę z nazwiskiem Della Robbia?
Nie, to tylko taki zbieg okoliczności. Pewnie należał do jakiegoś dalekiego kuzyna. Dellarobów jest mnóstwo, to popularne nazwisko jak Morales.
Daruj sobie! Trzymanie jakichkolwiek zwierząt jest surowo zabronione na terenie szkoły!
No i ekstra, bo teraz nie jesteśmy w szkole, co nie, Jim?
Nie próbuj przy mnie zgrywać cwaniaka, Della Robbia. Zostałeś właśnie przyłapany. Kiedy tylko wrócimy, spotkasz się z dyrektorem.
Uciszcie się, do tej klasówki wystarczy wam długopis, koncentracja i logiczne myślenie.
Ale farciarz, dla programu komputerowego test z matmy to bułka z masłem.
Co to jest matma i bułka z masłem?
Czekaj! Do nogi!
Mówiłem ci, żeby go nie trzymać na smyczy.
Ach tak, a jak tu kogoś pogryzie, to co wtedy?
No, jesteśmy. To będzie nasz dom i laboratorium na ten weekend oraz prawdziwy raj dla wszystkich miłośników flory. Urządzimy sobie wyprawę do edeńskiego ogrodu, którego ekosystem nie ma sobie równych. Właśnie na niego patrzycie.
Mamy mieszkać na tej mikroskopijnej wyspie?
Wydaje ci się mała? Zaczekaj, aż zobaczysz nasze pontony.
Tego się obawiałem. Tutaj nie ma sygnału. Nie będę mógł się połączyć z superkomputerem.
Nie martw się, na razie możemy jeszcze dzwonić. Powiem Yumi.
Trzeba było napisać 4 minus x. Znowu dostanę kiepski stopień. Piekło mówi, czy w raju wszystko spoko?
Nie bardzo, Jeremy nie ma tutaj zasięgu w necie. Będziesz musiała regularnie sprawdzać, co się dzieje w Lyoko.
Chyba zwariowaliście. Za 5 minut mam klasówkę z francuskiego i... Halo? Halo?
Koniec, straciłam zasięg, ale chyba mnie zrozumiała.
Jesteś pewna?
Idziesz, Yumi?
Za chwilę muszę skoczyć do łazienki.
Pamiętajcie, żeby dokładnie przymocować namioty, bo jak nie, najmniejszy podmuch wiatru, zio i po namiocie. Właśnie mi się przypomniało, jak mieszkałem w tipi na pustyni w pobliżu Nowego Meksyku.
Jim, nie mamy czasu na wspominki.
Nie wiesz, co tracisz, Suzanne. No dobra, wszyscy macie najpierw przeczytać instrukcję, a potem zacząć stawiać namioty, bo inaczej możecie się obudzić na jeziorze. Ha! No do roboty!
Umiesz stawiać namiot?
Ta, jasne, to łatwe. Przeczytaj instrukcję, a potem zawołaj kogoś na pomoc.
Ale dzięki.
Ulrik, kochanie, może postawimy nasze namioty obok siebie, żebyśmy mogli pogadać wieczorem.
Sorki, Sisi, ale nie nadaję się do plotkowania i gadania o ciuszkach. Wolę spać.
Ej, Sisi, ja chętnie postawię swój namiot obok twojego, żeby pogadać.
Jasne.
Serio? No to cudownie, strasznie się cieszę, bo ja... A gdzie jest twój namiot?
Tutaj. Zawołaj mnie, jak go rozłożysz.
Nic nie możemy zrobić. Bez internetu jestem jak bez ręki. Mam nadzieję, że Ksana nie skorzysta z okazji.
Uspokój się, Jeremy. Yumi wszystkiego dopilnuje.
No dobra, sprawdzam.
Ten gatunek dzwonka rośnie tylko na niewielkich wyspach takich jak ta, gdzie przed zwierzętami trawożernymi chroni go bariera wody. Jak myślicie, co by się stało, gdyby jezioro wyschło?
Moglibyśmy iść do domu.
Wszystko chyba w porządku, żadnego otwartego okna ani aktywowanej wieży. Może nie dostanę pały z francuskiego. No nie, a jednak jest. Nie ma zasięgu. Są na bezludnej wyspie, czy jak?
Duża ilość dzwonków przyczynia się do zwiększonej populacji rzadkich gatunków motyli, które niedługo zobaczymy tu w lesie.
Czym ona się tak zachwyca? Po co nam te wszystkie głupie kwiatki i motyle? A poza tym to jezioro jest strasznie brudne.
Ratunku, chodźcie tu szybko, pani profesor Jim!
Jest w szoku, ale oddycha.
W jeziorze było takie coś, całe czarne, strzeliło błyskawicą w Nikolasa, a on upadł.
To pewnie węgorz elektryczny. Widziałem je już wcześniej, kiedy byłem leśniczym w Quebecu.
Jim, przestań paplać, weź ty się do roboty i przynieś naszą apteczkę.
Już biegnę, Suzanne.
To nie był węgorz, to było coś o wiele większego.
Pani Psor, uważam, że grozi nam tu niebezpieczeństwo.
Nie bój się, Jeremy, takie przypadki się zdarzają. Nikolasowi nic nie będzie.
Co się dzieje, Jim? Będzie burza?
Nie ruszajcie się stąd, pójdę to sprawdzić. A, jest apteczka. E? Suzanne? O, normalne pobojowisko.
No nie, Sana zaatakował Skida. Nie wiem, co robić. Jeremy, odbierz, błagam.
Musimy jak najszybciej spróbować wrócić do fabryki.
Jeden krok w wodzie i krzesło elektryczne.
Zróbmy dywersję, może jedno się wydostanie.
Dobra, zróbcie to z Ulrikiem, a my spróbujemy zadzwonić do Yumi. Gdybyśmy tylko mieli antenę.
Dobra, a jak duża ma być?
Nie?
Uspokójcie się, nie wiem, czym jest to coś w jeziorze, ale lepiej, żeby się miało na baczności, bo będzie musiało zadrzeć ze mną i wtedy aż iskry polecą i... Znaczy, ta, iskry już leciały. No wiecie, o co chodzi. Dobra, na początek musimy pomóc pani Hertz. Suzanne? Suzanne? Powiedz coś, Suzanne.
No nie, jeszcze jego tu trzeba. Kuba rozpruwacz. Jeremy, no nareszcie.
Posłuchaj, mamy tu szkołę przetrwania z takim wodnym potworem, który wali prądem w każdego, kto zbliży się do brzegu. A co tam u ciebie?
Nic nie mogę zrobić. Aktywowana wieża jest bardzo dobrze chroniona, a Skid stracił już całe mnóstwo energii.
Dużo mu zostało punktów?
W tym tempie nasza łódź podwodna zaraz przestanie istnieć.
Słuchaj, nie mamy wyjścia. Będziemy musieli przetestować nasz program. Yumi, masz tam coś do pisania? Podyktuję ci, co masz robić.
Chyba mam długopis, bo właśnie piszę klasówkę z Francuza. No dawaj, piszę.
Pierwszy raz kogoś walnąłem i nic.
Jim, zrób jej usta, usta.
Ta, usta, usta, no jasne.
Jim? Zbliż się jeszcze o włosa, będzie to ostatnia rzecz, jaką zrobisz w swoim życiu, zrozumiałeś?
Ej, wyleczyłem ją!
No, przełączyć energię bocznych tarcz na atakowaną stronę. Na lewą. Nie, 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 na drugą lewą. Jeremy, co to za komendy? Jesteś pewny, że działają?
Sama w życiu sobie z tym nie poradzi.
Jeremy, wszystko gotowe. Potrzebna nam Aelita.
Yumi, oni próbują się dostać do fabryki. Postaraj się wszystko przygotować na wasz transfer do Lyoko.
Dobra.
Ta, jak widzę, wszystkich was nieźle kopnął prąd.
Jim!
O rany, co się znowu tam dzieje?
Pomóż mi! To mój pies! Jego też zaraz dopadnie. Tylko ty możesz uratować moje małe biedactwo.
Dobra, spróbuję. Tylko nie wpadaj w panikę, Della Robbia.
No to zobacz.
E? Motyla noga. Jak taki pies może sam sterować pontonem?
No bo on bawił się w pontonie i wiesz, zerwał się wiatr i zepchnął na jezioro. Jim, uratuj go!
No dobra, ale ty się nie ruszaj, dobra?
Dobry piesek, chodź do wujka Jima. No co, oszalałeś? Ty zapchlony kundlu, wracaj do mnie! Co to? To ten cwaniak Ulrich Stern. Wracaj mi tutaj, słyszysz? Stern, odpowiadam za...
Dwóch na jedną. Twardziele.
Stern! Zawracaj! No chodź tu, Montralo. Mnie nie przestraszysz. Mam buty o gumowych podeszwach zaprojektowane dla NASA. Przereklamowane.
Zobaczmy, jak szybko pedałuję.
No i ekstra, trzeba było posprzątać.
Mam wieści dobre i złe. Dobre są takie, że Aelita uciekła.
Moje dobre wieści są takie, że wreszcie połączyłem się z superkomputerem.
Złe wieści są takie, że nasz czarny potwór wyszedł na brzeg.
Nigdy nas nie pokonasz, Ksana, słyszysz? Nie, William! Jesteś wojownikiem Lyoko, przysięgałeś! Przysięgasz, że nas nie zdradzisz?
Przysięgam.
Dobra odpowiedź, William. Gdyby tylko Aelita zdążyła, odpaliłbym ten program.
Możesz jeszcze zmienić zdanie.
Zwariowałaś?
Gadaj, jak się teraz czujesz?
Gotów załatwić Ksanę i jego potwory.
No jasne.
Program jest prawie gotowy. Skid został pokonany? Jeszcze nie.
O, William! William, słuchaj, to ja, Yumi. William!
Dobra, odpalam. No, powinniśmy być z siebie dumni. Nasz program świetnie działa. Yumi, jak ci idzie?
Aelita, nareszcie! Długo już tu nie pociągnę!
Daj mi chwilkę, odpalę opóźnioną wirtualizację i już jestem.
Chodźcie ludzie szybko, biegnijcie do tamtej anteny, to nasz piorunochron!
Żegnaj. Coś się stało, Yumi?
Przez jedną chwilę powrócił prawdziwy William.
To znaczy, że kiedyś go sprowadzimy.
Wyładowania elektryczne przybierają na sile. Biorąc pod uwagę ogromną częstotliwość jonizacji oraz czynnik rozchodzenia się w Ziemi, osiągną swoją masę krytyczną za jakieś 7 minut.
To znaczy?
Za 7 minut wszystko na wyspie zmieni się w mięso na grillu.
O!
O!
Aelita, Kod, Lyoko.
Wieża dezaktywowana.
Ty myślisz, że Aelita umie odpalić powrót do przeszłości?
Dawaj, Yumi.
Powrót do przeszłości.
Więc zregenerowałam tarczę, aktywując kilka wież w ciągu kilku sekund. To uratowało Skida.
I to robiłaś, kiedy nas nie było? Ale zabawny weekend.
Nieważne, to bardzo skuteczne. Szkoda tylko, że zużywa za dużo energii, żeby z tego korzystać bez przerwy.
Co się nagle taki spokojny zrobiłeś, Einsteinie? A takie ksany już cię nie przerażają?
Przerażają! Ale skoro Ksana nigdy nie popełnia dwa razy tego samego błędu, a my z Aelitą pracowaliśmy cały tydzień, przyda nam się odrobina...
Dobra, już nic nie mów. Ty, co tym razem zrobiłeś z Kiwim?
Znalazłem mu kogoś, kto dobrze wie, na czym polega życie psa.
No szybciej, Kiwi, zaraz mam klasówkę.